Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem jest dzisiaj inspektor Irena Doroszkiewicz, komendant opolskiej policji. Witam serdecznie.
Witam również.
Zbliża się święto opolskiej policji, albo właściwie już trwa. Trwa przez trzy dni. Czy to nie sparaliżuje pracy?
Nie, generalnie wszystkie główne obchody święta odbędą się jutro. Wszystkie poprzednie, które już się rozpoczęły wcześniej, to są takie imprezy towarzyszące, które nie paraliżują życia policji.
Czy więcej policji pracuje niż świętuje?
No jak zwykle. Jak zwykle, to nie tylko chodzi o święto policji, o wszystkie święta i wszystkie wolne dni dla społeczeństwa, które nie są wolnymi dla policji.
Za nami mamy już zbiórkę krwi, jak się udała?
Wydaje mi się, że dobrze, ponieważ zebraliśmy trzynaście litrów, ponad trzynaście litrów. Wiadomo, jak jest z krwią, każda kropla jest na wagę złota, więc myślę sobie, że te trzynaście litrów to jest znaczący wkład nasz w, w społeczne życie Opolszczyzny.
Dzisiaj jest dzień otwarty w komendzie, po raz pierwszy tego typu impreza.
Tak, doszliśmy do wniosku, że warto pokazać też, jak pracujemy przy biurkach po prostu, ponieważ ludzie widzą nas na ulicach, ale też gro osób, nie tylko policjantów, a często to są, a czasami najczęściej są to pracownicy policji, pracują jako urzędnicy państwowi, więc bardzo chętnie zapraszamy wszystkich dzisiaj od godziny dziesiątej do godziny czternastej na obejrzenie nas od środka. Chcemy...
Będzie można sobie poprzeglądać akta śledztw?
Nie. Nie, one są objęte tajemnicą naszą wewnętrzną, więc tutaj akurat akt śledztw nie udostępnimy, ale udostępnimy różne inne atrakcyjne miejsca do obejrzenia w Komendzie Wojewódzkiej Policji.
Na przykład dołek.
Może strzelnica będzie bardziej atrakcyjną, atrakcyjnym miejscem do zwiedzenia. Myślę, że ma, mamy czym się pochwalić, ponieważ jest jedną z lepiej wyposażonych strzelnic w Polsce. Jest taki fajny, interaktywny trenażer. Będzie można spróbować na nim postrzelać, co prawda wirtualnie, ale dosyć rzeczywiście to wygląda. Będzie można sobie zobaczyć, jak wygląda stanowisko kierowania komendanta wojewódzkiego, jak wygląda laboratorium kryminalistyczne. Co prawda może nie jest to wyposażone tak jak w filmach C S I, ale też nie mamy czego się powstydzić.
Jak w W jedenaście.
No, gdzieś koło, coś koło tego, tak.
Zdarzają się takie przypadki i jeszcze bo wiem, że kilka lat temu było, że mieszkańcy dzwonili na komendę i mówili: przyślijcie mi tu W jedenaście, bo coś tam się zdarzyło.
<laughs> Czasami się zdarza do tej pory. Takie są e, historie. Teraz są już opowiadane bardziej w anegdotach.
Pytałem tak o ten dołek nie, nieprzypadkowo, bo wiem, że na przykład w sądzie, gdzie są lekcje dla licealistów organizowane, to największe wrażenie na nich robi właśnie miejsce, gdzie przed rozprawą oczekują oskarżeni, czyli pomieszczenie, w którym są kraty, to najbardziej zostaje, zostaje w głowie.
Tak, to prawda, to bardziej ma takie profilaktyczne działanie i dlatego też e, często szkoły odwiedzają nas i kierujemy je do Policyjnej Izby Dziecka.
I to też zostaje w głowie na długo.
Też zostaje, ponieważ no cóż, to jest takie miejsce detencji, troszeczkę miejsce detencji dla młodzieży i myślę, że jest to też działanie takie profilaktyczne, żeby niczego złego nie robili, żeby tam nie trafić.
Czyli dzisiaj od dziesiątej do, do siedemnastej, do czternastej w komendzie wojewódzkiej.
Do czternastej. Tak. Tak.
Czy przesłuchać sobie próbnie kogoś będzie można?
No myślę, że jakieś tam będą atrakcje zorganizowane tak też na bieżąco. Zapraszam również do swego gabinetu, będzie można go też obejrzeć, posiedzieć w moim fotelu. Zobaczyć, czy jest wygodnie, czy też nie.
Nie boi się pani, że ktoś panią może wygryźć?
Myślę, że nie.
Tego pani nie życzymy. Pani komendant, czy dlaczego praca w policji jest atrakcyjna dzisiaj? Bo chyba nie macie problemu z naborem ludzi, bo z tego co kojarzę, to dużo osób garnie się do tej pracy.
W tej chwili tak, bardzo dużo. Kiedy rok temu zaczynałam służbę na Opolszczyźnie, mieliśmy problemy z kandydatami do policji. Nie wiem, z czego to wynikało, nie robiliśmy żadnych jakichś badań na ten temat, ale mieliśmy problemy z kandydatami i mieliśmy też problemy, z, że tak powiem, z wypełnieniem limitów, które otrzymywaliśmy z komendy głównej. Zwracaliśmy się często do naszych sąsiadujących województw, do naszych kolegów policjantów z prośbą o pomoc, po prostu o przekazanie ewentualnie, kto się będzie chciał przyjąć na Opolszczyźnie do policji takich kandydatów. W tej chwili mamy tylu kandydatów, że możemy takie przysługi też czynić naszym sąsiadom, z czego się bardzo cieszę. Kandydatów mamy dużo i mamy kandydatów dobrych. To, to rokuje dobrze na przyszłość, że, że poziom jakby naszych policjantów będzie wysoki.
A z czego wynika ten, to zainteresowanie tą pracą? Dobre zarobki macie, nie wiem, dużo wolnego, wczesną emeryturę.
O zarobkach może nie rozmawiajmy, bo, bo jak to mówią, co prawda dżentelmeni, ja nie jestem dżentelmenem, ale dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach, więc tutaj Każdy może to postrzegać inaczej. Nie są to bardzo wysokie kwoty pieniężne co miesiąc za taką służbę, jaką pełnią policjanci, ponieważ pełnią ją w nocy, pełnią ją w dniach wolnych od pracy dla innych ludzi. Kiedy jest Sylwester, wszyscy się bawią, policjanci zabezpieczają miejsca tych zabaw również. Więc te wolne to też tak bywa z tym wolnym różnie. Czy wcześniej emerytura dwadzieścia pięć lat w tej chwili, więc myślę, że owszem, odrobinę wcześniej niż u innych, w innych zawodach, ale też spójrzmy to na, na to w ten sposób, że pięćdziesięciosiedmio czy sześćdziesięcioletni policjant to nie jest taki sprawny policjant, jak, jakby się chciało. Wręcz ta sprawność naprawdę gwałtownie spada w pewnym wieku i te dwadzieścia pięć lat to jest optymalny czas przejścia na emeryturę.
Wspomniała Pani o strzelnicy. Od kilku dni mamy w Polsce dyskusję na temat umiejętności strzeleckich policji po tych dwóch wydarzeniach w Gorzowie i w Bydgoszczy, jeśli się nie mylę. Jak Pani ocenia umiejętności swoich podwładnych, jeśli chodzi o strzelanie? Czy, czy liczba treningów tych strzelań w ciągu roku jest wystarczająca, czy powinna jednak być większa?
Mamy trzy strzelania takie instruktażowe, szkoleniowe w ciągu roku dla każdego policjanta i czwarte strzelanie jest to strzelanie już z, sprawdzające umiejętności tych policjantów. Myślę, że moi, znaczy nasi instruktorzy wyszkolenia
Tak jest w każdym garnizonie, że są cztery strzelania w ciągu roku, bo jak się posłucha ekspertów, to mówią o jednym.
tak. To jakoś chyba eksperci chyba nie do końca sprawdzili te przepisy, więc myślę, że, że, że to będzie, że to, to, to u nas jest tak i w każdym innym garnizonie też tak jest. Od września chcemy jeszcze zwiększyć tą liczbę strzelań, chcemy robić takie środy strzeleckie dla każdego policjanta, który by chciał sobie dodatkowo postrzelać oprócz tego tych obowiązkowych strzelań i będzie mógł sobie przyjść tutaj do naszej, na naszą strzelnicę i pod okiem instruktorów wyszkolenia strzeleckiego postrzelać.
I te cztery strzelania w ciągu roku gwarantują, że to użycie broni w sytuacjach kryzysowych, tak jak mieliśmy w tych dwóch przypadkach w Polsce, jest wtedy umiejętne odpowiednie.
Jeżeli to się robi cyklicznie i sukcesywnie, to tak.
To jeszcze zapytam o śledztwo najważniejsze na Opolszczyźnie teraz, dotyczące zabójstwa burmistrza Zdzieszowic. Czy coś już można powiedzieć o, o efektach? Kiedy można się spodziewać efektów?
Policja wykonuje czynności w tym śledztwie pod nadzorem prokuratury i tam trzeba pytać o wszystkie efekty. Nie możemy się wypowiadać poza, poza nimi o tej kwestii.
Ale pani jako komendant, jako szefowa garnizonu wie, co w tym śledztwie, że tak powiem, piszczy.
No tak, oczywiście, zdają mi przez cały czas policjanci relacje z tego.
I te relacje są, że tak powiem, pozytywne? Jest nadzieja na rozwiązanie tej zagadki?
Zawsze trzeba mieć nadzieję w każdej, w każdej sprawie, nawet takiej, która jest nie do wykrycia, a po jakimś czasie się wykrywa tę kwestię.
To kiedy ewentualnie jakichś efektów możemy się spodziewać?
Proszę się do prokuratury <laughs> zapytać o to.
Dobrze, to o śledztwo w sprawie mojego rowera nie będę pytał.
Prokuratorze.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Moim gościem była inspektor Irena Doroszkiewicz, komendant opolskiej policji. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.